Leszek Balcerowicz, to też chłopak, zawiesił w Warszawie na cepeli licznik długu publicznego. Cepeliowski licznik pokazuje oj dane dane na temat wzrostu długu i migają te cyferki na cepeli jak cyferki w cofanym liczniku samochodowym, tylko w odwrotną stronę. Licznik Balcerowicza źle wpływa na morele, na morale społeczne. Dług z każdą minutą powiększa się o sto tysięcy złotych i człowiek patrzy na te drgające cyferki i, i, i sobie myśli o i głośno mówi o. Tylu pieniędzy, co na liczniku Balcerowicza, to nie ma w Polsce. Jak z tym żyć? Zostaje tylko przykryć się prześcieradłem i położyć się nogami w kierunku długu publicznego. Rząd powinien jakoś ratować ten krajowy feeling, flow i fun i odwrócić uwagę społeczeństwa od tego licznika długu. Nie wiem, puścić w telewizji mecz na Wembley z siedemdziesiątego trzeciego roku, e, zawiesić na rok wypłacanie rent i emerytur, a emerytów uzbroić i uderzyć na Słowację. I zobaczyć, co z tego wyniknie. A nuż. Albo rząd ogłasza, że każdemu przyznaje pięciotysięczne emerytury. Pośmiertnie. Za pracę na przykład. Ładnie brzmi, kwota wysoka, a nie trzeba wypłacać. A jakby tak rząd ogłosił, że od pierwszego stycznia dwa tysiące jedenastego nie ma długu publicznego. I to co by się stało? Tusk pacnąłby expose w Sejmie, że epokę długu rząd no, oddzielamy od epoki niedługu grubą czarną kreską i jedziemy dalej. A rząd, o to by było może najlepsze, z-, zorganizował pod Cepelią pikietę obrońców długu. Uczestnicy będą krzyczeć, to nasz polski dług, nie zabierajcie go nam. Tu nie ma ściemy, to nasz dług, nie damy go, nie ma mowy. Polskie to manko, polski dług, królewski szmal państwowy. Nie damy, by nasz zniknął dług, tak nam dopomóż Bóg. Słuchajcie, cieszmy się z naszego długu, bo jeśli mamy dług, to oznacza, że żyjemy. Może nie lepiej, ale wszyscy.